My jesteśmy w trakcie tak zwanego planu rozbudowy, nieustająco od czterech lat. <laughs> Cały czas coś dobudowujemy i, i na inwestycje wydajemy minimum dwadzieścia, ponad dwadzieścia milionów złotych rocznie. Jeżeli chodzi o ten poprzedni rok, dwa tysiące dwudziesty, on był wyjątkowy, bo rzeczywiście skupiliśmy się tutaj na rozbudowie, na rozbudowie tej części chemicznej i, i produkcji płynu do dezynfekcji, dlatego jeżeli chodzi o część inwestycji, wydaliśmy chyba około szesnastu milionów złotych w zeszłym roku na inwestycje i to był najmniejszy budżet w ciągu ostatnich lat. W tym roku przewidujemy w granicach trzydziestu ośmiu milionów i największe wyzwania to jest rozbudowa oczyszczalni ścieków. Jesteśmy troszkę tutaj uzależnieni od tych decyzji urzędowych, no bo w związku z pandemią urzędy pracują trochę wolniej i nie dostajemy tych decyzji w tak szybkim czasie, jakbyśmy chcieli. Natomiast mam nadzieję, że to się, że to się wydarzy. I jesteśmy w trakcie budowy również takiej hali kopackingowej. To jest ta część naszej działalności, którą będziemy w tym roku bardzo mocno rozwijać. Zatrudnimy tam ponad osiemdziesiąt osób. Mam nadzieję, że od pierwszego czerwca ta część ruszy. Hala kopackingowa jest przeznaczona na pakowanie ręczne, to znaczy dzisiaj wymogiem sieci handlowych jest uzyskanie różnych miksów czy różnych innowacyjnych form sprzedaży czy pakowania produktów. No powiedzmy w jednej zgrzewce są cztery smaki tego samego produktu. Jest walka o miejsce na półce, czyli musimy się jakby kompresować, jeżeli chodzi o opakowania. Jednocześnie chcemy zaprezentować w tych innowacyjnych opakowaniach cały wachlarz, czyli cały asortyment produktowy. Bardzo dużo przygotowujemy takich standów przykasowych, gdzie na poszczególnych poziomach są różne rodzaje produktów czy różne rodzaje opakowań. I to jest w tej chwili tak naprawdę taki nasz hit, jeżeli chodzi o, o, o ten co-packing. Zrealizowaliśmy prawie półtora tysiąca takich standów do Edeki w styczniu. To był taki test, który przeszliśmy pozytywnie i on będzie rozwijany w innych sieciach również polskich, niemieckich. Także, także jeżeli chodzi o tą część co-packingową, ona będzie bardzo mocno tutaj przez nas doinwestowana. No i kolejną rzeczą jest, kończymy inwestycje w pod Piotrkowem Trybunalskim w Niechcicach. Tam jest umiejscowiona nasza część produkcyjna, chemiczno-kosmetyczna, tak ją nazwę. To jest pierwszy etap budowy. Tam powstanie również, myślę, jeszcze w tym roku miejsce do produkcji suplementów diety, gdzie chcemy się bardzo mocno tutaj też rozwijać. Suplementy na dzisiaj produkujemy w formie napojowej, w formie suplementy czy, czy napoje z jakąś funkcją, czy z magnezem, czy z witaminami, czy, czy z, z jakimiś minerałami. To był początek, ale chcemy wrócić do naszych korzeni, bo Krynica Vitamin, jakby zaczynając swoją działalność trzydzieści lat temu, produkowała i dystrybuowała odżywki dla sportowców i potem różne suplementy diety. Zarzuciliśmy tą całą działalność w dwutysięcznym roku, skupiając się tylko i wyłącznie na produkcji napojów.
Natomiast chcemy teraz do tego wrócić. Widzimy, że rynek rzeczywiście tutaj mocno się, mocno się rozwija w tej, tej działce. Pewnie będziemy komunikować za niedługo bardzo ciekawe projekty. Jesteśmy w kilku takich projektach, w których jesteśmy, do, do których byliśmy doproszeni, czyli brandowe rzeczy, gdzie my będziemy dostawcą, dostawcą produktów i jednocześnie być może będziemy odpowiedzialni za dystrybucję tą tradycyjną. I to jest, i to jest chyba te najważniejsze takie inwestycyjne rzeczy w tym roku. No, jeżeli chodzi o ten nasz core biznes, czyli, czyli napoje, to my od, pod koniec zeszłego roku podpisaliśmy bardzo ciekawy kontrakt z, na rynek amerykański. Produkujemy hard seltzery. No jednak to, to jest wymagająca produkcja, bo w trakcie produkcji tych hard seltzerów nie możemy, a to są napoje alkoholowe na bazie wina, nie możemy produkować napojów bezalkoholowych równolegle. I no, ten pierwszy kwartał musieliśmy przebudować zakład, tam pracowaliśmy no, gdzieś z wydajnością około sześćdziesiąt procent możliwości produkcyjnych naszych, naszych linii. Kończymy tą przebudowę, to jest dosłownie kilka dni, pozostało nam do tego, żeby tą, tą przebudowę zakładu zakończyć i odseparować poszczególne linie od siebie. No i w kwieć, końcówka kwietnia wejdziemy na sto procent, mam nadzieję, naszych mocy produkcyjnych, co pozwoli nam wyprodukować w tym roku pół miliarda puszek. To już jest, to już jest sporo, bo to będzie wzrost około no, prawie piętnaście procent versus rok poprzedni i mamy nadzieję tu się jeszcze, jeszcze szybciej rozwijać. Co do inwestycji w, w te linie napojowe, no tam będziemy automatyzować, jak najmniej ludzi chcemy mieć przy tych liniach, natomiast no, ludzi będziemy potrzebować przy tych operacjach copackingowych, o których już wspominałem wcześniej, no i w produkcji tej chemiczno-kosmetycznej. Tutaj planujemy w tym roku również zatrudnić ponad osiemdziesiąt osób, czyli do spółki dojdzie gdzieś ze sto sześćdziesiąt osób w tym roku, czyli to jest dosyć, dosyć spore zatrudnienie, bo no prawie pięćdziesiąt procent w tej chwili w granicach trzystu dwudziestu osób zatrudniamy, czyli to, to, to zwiększymy to zatrudnienie o około pięćdziesiąt procent. Natomiast no, rozbudowujemy się również o inne formaty opakowań. Uruchamiamy linię do produkcji szkła, ona będzie dużej wydajności. Też zastanawiamy się nad ewentualnie przeniesieniem produkcji w butelki szklane i produkcji mlecznej pod Piotrków Trybunalski, bo tam wydaje nam się, mamy więc większe możliwości do rozwoju, mamy działkę piętnastohektarową, więc jest gdzie się, że tak powiem, roz, rozbudowywać. Także jeżeli chodzi o procesy na linii, na liniach podstawowych, pełna automatyzacja lub na tyle, ile ona jest możliwa. Natomiast w pozostałych procesach, no, tej automatyzacji, szczególnie w tych procesach co-packingowych, nie da się przeprowadzić, bo często to są niewielkie, niewielkie szarże produkcyjne, więc często wykonywane manualnie.
Co roku jakby no, reinwestujemy część pieniędzy, które zarabiamy. No, zeszły rok był bardzo dobry dla nas i, i dlatego możemy sobie pozwolić na, na to, żeby część zarobionych pieniędzy zainwestować w rozwój spółki. Mamy plany, no, pracujemy w tej chwili nad takim konceptą, koncepcją budowy centrum logistycznego pod Piotrkowem Trybunalskim, bo tam, jak już powiedziałem, mamy dosyć duże możliwości rozbudowy. Zobaczymy, jak będzie się rozwijał projekt suplementów diety czy tych kosmetyków, ale chcemy to połączyć w kilka projektów i wydaje się, że tutaj plany też mogą być interesujące. Więc no, na najbliższe lata mamy, <laughs> mamy, mamy gdzie się, gdzie się rozwijać i mamy plany te rozwojowe. Natomiast no oczywiście patrzymy na tę część przychodową, jesteśmy spółką akcyjną. Chcemy też akcjonariusz, z akcjonariuszami się dzielić zyskiem, bo jesteśmy spółką dywidendową i od, od początku naszej bytności na giełdzie wypłacamy dywidendę, więc, więc musimy to też jakby wyważyć, to znaczy wydatki inwestycyjne no, muszą być w jakiś tam sposób zrównoważone, czy, czy z, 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 z tym, czego oczekują inwestorzy, czyli z wypłatą dywidendy i z wynikami spółki. W tym roku pewnie się nie uda, chcemy powtórzyć przychodowo ten rok poprzedni, natomiast jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty drugi, to tutaj mamy bardzo duże ambicje, bo powinniśmy już skończyć te inwestycje, o których przed chwilą mówiliśmy, i z tej części suplementów diety i z części produkcji chemiczno-kosmetycznej. No, ja bym chciał bardzo, żeby ten udział w EBITDA miał już około dwadzieścia pięć procent, więc bardzo tutaj liczymy na te, na te, na te dwie nowe działki, a dokładając do tego co-packing, to uważam, że powinniśmy, powinniśmy wykonać ten, ten, te nasze zamierzenia. Natchnęła nas zeszłoroczna, zeszłoroczna nasza decyzja, w miarę szybka, o produkcji płynu do dezynfekcji. To nam pokazało, że ten rynek jest ciekawy. Zaczęliśmy się temu rynkowi przyglądać. No, mamy model biznesowy, gdzie my nie mamy swoich brandów, ale kreujemy trochę ten rynek napojowy. I wydaje się, że po analizie tego rynku kosmetyczno-chemicznego, wydaje się, że tu jest miejsce na nowe spółki, które według tego modelu biznesowego działają, czyli są takim trochę co-packerem, trochę, trochę wymyślamy nowe produkty. Natomiast to był, to był ten impuls zeszłoroczny. Zaczęliśmy się bardziej wchodzić w ten, ten rynek i głębiej go penetrować, to się okazuje, że rynek suplementów diety, to z czego wyrośliśmy, no, jest dzisiaj na tyle dynamiczny, że my mamy kompetencje do tego, żeby produkować. Oczywiście, tak jak powiedziałem już, uczestniczymy w paru projektach i być może w jakimś projekcie e-commerce'owym zafunkcjonujemy w jakimś czasie. Dodatek potrzebny, czyli obsługa e-commerce'owa i funkcjonowanie w tym, w tym, w tym rynku e-commerce'owym. I ten rynek wydaje się właśnie, co zeszły rok pokazał, ten trudny, że e-commerce no, gigantycznie przyspieszył. To znaczy ludzie, którzy nie mieli pojęcia o zakupach w sieciach, w tej chwili myślę, że wszyscy się orientują, że zakupy można robić w sieciach i otrzymać pod drzwi domu, więc Więc dla nas rynek e-commerce'owy jest tą szansą do tego, żeby nadal rosnąć w miarę szybko. Taki mamy, taki mamy tutaj dzisiaj spojrzenie na to nasz rozwój w najbliższym czasie.